Dzień dobry Państwu, a w szczególności witam pana dyrektora Mirosława Szymańskiego, dyrektora aresztu śledczego w Szamotułach, bo to do niego jest to przede wszystkim to przesłanie. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Przypominam, że celem działania komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Chciałabym odczytać wezwanie do pana Mirosława Szymańskiego, dyrektora aresztu śledczego w Szamotułach. Panie dyrektorze, przetrzymuje pan, jest pan odpowiedzialny za przetrzymywanie, pozbawianie y, prawa do wolności, czyli podstawowego prawa człowieka, y, niewinną istotę. Wezwanie do natychmiastowego uwolnienia niewinnego człowieka z aresztu śledczego w Szamotułach dotyczy Marcina Walkowiaka, syna Mariana, tymczasowo aresztowanego na podstawie dwa K P sto trzynaście przez dwadzieścia trzy Sąd Rejonowy Oborniki Wielkopolskie. Szanowny panie dyrektorze, działając w interesie publicznym w obronie ludzi poszkodowanych przez zorganizowane grupy przestępcze w postaci skorumpowanych sędziów, prokuratorów i urzędników państwowych, wzywam pana do natychmiastowego uwolnienia pana Marcina Walkowiaka, syna Mariana, który według moich informacji, będący niewinnym człowiekiem, siedzi w nadzorowanym przez pana areszcie już ponad pół roku bezpodstawnie. Wygląda to na prywatne zlecenie prokuratora. Proszę się tą kwestią zająć, ponieważ nie ma do osadzonego dostępu. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje i w jakim jest stanie zdrowia. Społeczny kanclerz Sprawiedliwości Rzeczypospolitej Polskiej pan Marek Krasnopolski, telefon osiem osiem trzy siedem dwa pięć cztery pięć cztery, pomimo złożonego wniosku do tej pory nie otrzymał pozwolenia na widzenie z bezpodstawnie przetrzymywanym przez pana Marcinem Walkowiakiem. Mamy obawy, że następnym etapem będzie skrytobójcze zamordowanie osadzonego lub upozorowanie samobójstwa w celu ukrycia zbrodni, jaka została na nim i na jego rodzinie dokonana przez funkcjonariuszy publicznych.
Takie działania, jak bezpodstawne pozbawianie niewinnych obywateli wolności, czyli podstawowego naturalnego prawa człowieka, w cywilizowanym państwie prawa są niedopuszczalne. Oprócz tego, że łamią Deklarację Praw Człowieka O N Z z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Dlatego wnoszę o odpowiedź, czy pan Marcin Walkowiak jeszcze żyje oraz jeśli jeszcze żyje, wnoszę o natychmiastowe jego uwolnienie. W trosce o zapewnienie bezpieczeństwa obywatelom polskim przed zakusami działających w strukturach państwa polskiego, zorganizowanych grup przestępczych w postaci sędziowsko-prokuratorsko-urzędniczych klik, pismo to jest w domenie publicznej. Otrzymują je między innymi media krajowe, światowe, internet i wszystkie zakłady karne i areszty śledcze drogą mailową na terytorium Polski. Łączę pozdrowienia z wyrazami szacunku. Suweren Rzeczypospolitej Polskiej, Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Polska dnia trzynastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednocześnie, jak będą mnie słuchać dyrektorowie wszystkich zakładów karnych i aresztów śledczych, wzywam Was do tego, abyście utworzyli w waszym, w waszym po prostu zakładzie taką komórkę, która będzie rozeznawała trzy wyroki albo orzeczenie, na podstawie których zatrzymujecie ludzi w więzieniach, czy są zgodne ze wszystkimi przynależnymi nam Polakom prawami, prawem naturalnym, zasadami cywilizacji łacińskiej i z konstytucją oraz międzynarodowym prawem, dlatego że y, sama wiem, że w Krakowie, jak byłam niesłusznie więziona, tylko za to, że nie poddałam się badaniom psychiatrycznym, co było wbrew, nie, całkowicie niewinnie, było wbrew jakimkolwiek, jakiejkolwiek logice, za nic po prostu, wiem, że tam byli więzieni ludzie, którzy siedzieli niewinnie. I ci ludzie nie mieli żadnej drogi wyjścia. Oni głodowali, ci ludzie robili protest y, głodówkowy właśnie sprzeciw, jako sprzeciw na te bezprawne działania prokuratorów, sędziów, którzy wpychają do zakładów karnych i aresztów niewinnych ludzi. Ponieważ sama byłam jedną z nich i rozpoczęłam głodówkę, głodowałam przez dziewięć dni i potem przymuszono mnie do jedzenia groźbą, że będę po prostu na podstawie orzeczenia sędziowskiego będę przymusowo dokarmiana, czyli będą na mnie przeprowadzane tortury, bo tak to się, tak to trzeba nazwać. Zobaczyłam, jak wielu jest tam więźniów, którzy głodują i którzy po prostu są dokarmiani przymusowo. Dlaczego? Dlatego właśnie, że ci ludzie wiedzą, że są niewinni. O Są osadzeni, a mimo to y, są przez dyrektorów zakładów karnych trzymani. Ja tutaj mówię do dyrektorów zakładów karnych teraz. To jest wasza wina, jeżeli ci ludzie tam siedzą. Nie proszę nie zwalać na prokuratorów i na sędziów. Ja was pytam, co wyście zrobili, żeby nie trzymać ludzi niewinnie uwięzionych? Co wyście zrobili? Nie zrobiliście chyba nic, bo nic mi nie wiadomo na ten temat. Oczywiście ja tutaj nie posądzam wszystkich, bo wiem, że y, oczywiście y, dyrektorzy zakładów karnych to są y, ludzie y, mimo wszystko bar- o bardzo wysokim stopniu człowieczeństwa, humanitaryzmu i po prostu y, świadomości. Ale to nie wystarczy. Trzeba mieć jeszcze odwagę, żeby zawalczyć o godność człowieka w Polsce, o jego prawa, o jego naturalne prawo do wolności. Nie możecie zamykać ludzi tylko dlatego, że ktoś wam y, przyśle człowieka z kwitkiem od skorumpowanego sędziego czy prokuratora. Wy macie sprawdzić, czy ten człowiek rzeczywiście ma siedzieć, a jak nie, to odmówić po prostu. Na pewno macie jakieś procedury, jakieś rzeczy, które możecie stosować w tym względzie. Dlatego ja wzywam wszystkich do tego, abyście nie więzili ludzi, bo według tego, co mi opowiedziano o tym człowieku, Walkowiak, to jest ten człowiek, ten człowiek siedzi tam niewinnie. On po prostu broni swojej rodziny i z tego, co mi powiedziano, jest niesłusznie przez jakąś tam szajkę napadnięty, tą szajkę właśnie, tą y, po prostu zorganizowaną grupę przestępczą działającą w ramach struktur państwa polskiego i w wyniku czego skończył po prostu w areszcie. Taki człowiek nie może się obronić. Jak on się ma obronić, jeżeli nawet nie ma do niego dostępu z zewnątrz? To jest, proszę Państwa, wprowadzanie totalitaryzmu. Dlatego ja sobie nie życzę i myślę, że naród polski też nie da przyzwolenia na to, żeby płacić wam, dyrektorom zakładów karnych, po prostu y, podatki na wasze, na wasze wypłaty i również, żeby ludzie, którzy tam pracują, otrzymywali pieniądze z podatków Polaków, pieniądze, za pieniądze, które otrzymujecie w zamian za więzienie niewinnych ludzi. To jest niedopuszczalne. Dlatego to w waszym interesie, ale w interesie tak samo, tak samo i narodu polskiego jest, któremu powinniście służyć, suwerenowi i przede wszystkim ym, powinniście zachowywać w waszych zakładach karnych godność człowieka, czyli po prostu jego podstawowe prawa. Nie więzić ludzi, którzy nie powinni tam być. Jeżeli macie wątpliwości, pisać pismo natychmiast do, yy, do Ziobry, chociaż nie wiem, czy on coś zrobi, ale generalnie wy to macie też znaleźć w waszych komórkach, działając bezpośrednio w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji. W końcu wy też jesteście suwerenami. I to wy też macie dbać o to, żeby polskie więzienia były czyste. Były czyste od ludzi, którzy nie powinni tam siedzieć. To by było tyle z mojej strony i liczę na pilne działanie i akcję wyzwoleńczą we wszystkich zakładach karnych w Polsce i aresztach śledczych.
Mówiła do Państwa Teresa Garland w dniu trzynastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję za uwagę.